Sul, sul, Simomaniacy! Z tej strony SIMKADaga. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dziś my kobiety obchodzimy swoje święto i każdej z Was życzę wszystkiego dobrego. Z racji, że nie udało mi się wypuścić filmiku na walentynki, to stwierdziłam, że połączę te dwa święta ze sobą. Tak oto tym sposobem chcę Wam przedstawić pięć, moim zdaniem, najbardziej romantycznych miejsc w The Sims cztery. Aby już Wam nie przedłużać, złapcie za coś ciepłego i życzę Wam miłego oglądania. Miejsce numer jeden to miejscówka położona w mieście z dodatku Licealne Lata, czyli Copperdale. Tuż obok domku, który można wynająć na urlop w dzielnicy Plumbeat Cove, znajdziemy altankę nad jeziorem. Jest to moje ulubione miejsce i nie zliczę, ile razy zabrałam tam swoich simów. Nieopodal znajduje się też wesołe miasteczko. Moim zdaniem to wspaniałe miejsce do spędzenia z zakochanymi nawet całego dnia poza domem. Miejsce numer dwa, położone w wierzbowej zatoczce w dzielnicy Such Estates, nie wiem, czy dobrze to wymawiam, jest malowniczym miejscem i to idealna miejscówka na odpoczynek i wyciszenie się. Piknik w tym miejscu to wymarzona randka każdej świeżej pary, ale i piękny czas na spędzenie popołudnia z dziećmi. A miejsce to dokładnie znajduje się tutaj. Miejsce numer trzy znajduje się w Brinterton Bay, w uroczym miasteczku z dodatku Psy i Koty. Tutaj również znajdziemy magiczne miejsce idealne dla zakochanych. Najlepiej jest udać się w lokalizację o nazwie Bar Słony Kieł w dzielnicy Wybrzeże Wibrysów. Obok baru znajduje się przystań, a tam klikamy na łódź i wybieramy opcję Podróżuj do latarni morskiej z. Wchodzimy na latarnię i tam możemy zobaczyć naprawdę piękne, cudowne, magiczne widoki. Mogę Wam zdradzić, że niezależnie od pory dnia i pory roku nie zawiedziecie się tym miejscem. Miejsce numer cztery to klify znajdujące się w dzielnicy Niszczejąca Wyspa w mieście Winterburg z dodatku Spotkajmy się. Jest to idealna miejscówka nie tylko na imprezę, ale i piękne miejsce na romantyczne popołudnie. Jak sami widzicie na zdjęciach, miejsce jest cudowne, piękne. Powiem Wam szczerze, że bardzo lubię to miejsce. Miejsce numer pięć znajduje się w mieście z dodatku Zostań Gwiazdą, czyli Del Sol Valley. W dzielnicy The Pinnacles udajcie się do posiadłości pani Wart. Przy jej domku jest ogromny balkon, z którego można zobaczyć piękną panoramę całego miasta. Mogę Wam zdradzić, że miejsce to najlepiej prezentuje się wieczorem, gdy słońce zachodzi i światła uliczne zapalają się.
Ode mnie to już będzie na tyle. Tą sklejką zdjęć z każdego miejsca żegnam się z Wami. Pamiętajcie, że jeżeli filmik Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę i komentarz, a żeby nie przegapić pozostałych filmików, które się tutaj pojawiają, koniecznie zasubskrybujcie mój kanał i kliknijcie w dzwoneczek. Miłego pogrywania życiem. Pa!